Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero i miał być przepis na curry z rybą oceaniczną lub morską. Ja dzisiaj zastosowałem okonia morskiego i przepis <clears throat> jest <clears throat> bardzo dużo przepisów dostępnych w internecie. Powiem Wam tylko skład będzie w opisie poniżej. Natomiast tu Wam pokażę jedną najważniejszą rzecz. Nic ważniejszego nie ma w zupie, w sumie w potrawie typu curry, bo to jest potrawa typu curry. Co trzeba zrobić? Pamiętajcie, na koniec dodajemy mleczka kokosowego. I widzicie, na warzywach, na samej górze oczywiście warzywa wcześniej. Warzywa dajemy wcześniej. Tutaj trochę tłuszczyku. Widzicie? Najlepiej, najlepsze jest takie mleczko. Dodajecie trochę kokosu i przykrywacie pokrywką i to się powoli, powoli dochodzi. Wszystkie warzywa dusimy wcześniej. Na sam koniec dajemy rybę, bo ryba może być parę minut. W tym, w tej potrawie typu curry dobrze jest rybę dać tak na piętnaście minut, ale na wolnym, wolno pykającym ogniu. Pokażę Wam później, co się z tym dzieje. I oczywiście tu już nic nie trzeba mieszać, tylko można tak poprzesuwać. Ten sos jest wyborny. Okoń morski, można go kupić. Oczywiście może być też filet z dorsza. Okoń morski ma troszeczkę inny smak, jest bardziej konsystencja mięsa, trzyma się nawet po długim rozgotowaniu. Za parę minut Wam pokażę, co dalej. I widzicie, tutaj już jest potrawa gotowa. Pokażę Wam tylko mniej więcej konsystencję, co i jak. Tutaj jest tak, proszę wodę wyłączyć. Tu jest tak, widzicie, marchewka, cukinia, grzybki mum, cebula. Cebulę kroję na połówki i wrzucam. Por. I por tak na duże kawałki. To samo jest, ponieważ dzieci często lubią taką potrawę, ale nie lubią marchewki, to widzicie, marchewka jest w całości, dlatego, że później można wyciągnąć, jeżeli dziecko nie lubi marchwi. Ale widzicie, konsystencja ryby jest sprężysta, nie rozwala się, bo dorsz może się rozwalać. Że okoń morski jest pyszny. Oczywiście próbujemy, ja tutaj troszkę tylko spróbuję. Mm. Pychota. O, do, doprawiamy do smaku. Ryby w ogóle nie doprawiałem, tylko troszeczkę pieprzu ziołowego na górę. Wszystko gotuje się w curry.
I po pewnym czasie gotuje się, to się nie smaży. Mamy niesamowity smak. Pozdrowienia, serdeczności, życzę wszystkim smacznego, bo najważniejsze jest to, żebyśmy jedli dobre rzeczy i wtedy się dobrze czujemy, jesteśmy wspaniali i najlepsi. Pozdrawiam wszystkich najwydestylowaniuchniejszych. Siema, elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Mówił do Was Star T V. Siema!